Sześć jednakowych, jednowatowych oporników stuohmowych połączono w, w obwód elektryczny w kształcie czworościanu foremnego. Tak, że na każdej krawędzi tego czworościanu znajdują się dokładnie, znajduje się dokładnie jeden opornik. Do dwóch różnych wierzchołków tego sześcianu podłączono zasilanie o różnicy potencjału sześć woltów. Oblicz wartość całkowitego prądu płynącego w obwodzie i jakie natężenie, jakie jest maksymalne dopuszczalne napięcie zasilania U, aby żaden z oporników się nie przepalił. Wypisałem dane. Opór każdego opornika sto ohmów, moc danego opornika jeden wat, U zero, sześć woltów mamy i całkowite oraz U obliczyć. Otóż, cóż to takiego jest ten czworościan foremny? Czworościan foremny jest to bryła geometryczna składająca się z czterech trójkątów równobocznych. A D B to jest ten trójkąt równoboczny z naszej, od nas, bli-, najbliżej nas znajdujący się. A B C to ten trójkąt, który stanowi podstawę i dwa trójkąty A C D i B C D jako ściany boczne. Na każdej z krawędzi znajduje się opór R. Wszystkie opory są takie same. Przyłożono napięcie do dwóch punktów tejże bryły. Ja narysowałem, że do punktów A i B przyłożono napięcie U zero. Teraz zastanówmy się. To napięcie podaje potencjał do punktu B. Z punktu B potencjał jest przekazywany do punktu C. Na oporze R, tym przerywanym, następuje spadek różnicy potencjału, spadek napięcia, ale jednocześnie ten sam potencjał jest podawany na opór znajdujący się na krawędzi D B. Zatem potencjały, jakie się ustalą w punkcie C i w punkcie D, są identyczne. Jeśli tak, to między C i D nie ma różnicy potencjałów, nie ma napięcia, nie płynie prąd elektryczny. Ten opór jest zbędny. On pod względem elektrycznym w tym całym obwodzie nic nie zmienia. No to wyrzućmy go. A teraz przyjrzyjmy się.
Otrzymaliśmy trzy gałęzie połączone równolegle ze sobą. Gałąź A B, w której znajduje się opór R, gałąź A C B, w której znajduje się, znajdują się dwa opory R połączone szeregowo i gałąź A D B, w której również znajdują się dwa opory R połączone szeregowo. No to obliczmy opór zastępczy tego układu. Odwrotność oporu zastępczego jest równa sumie odwrotności oporów składowych. Jak dodamy to wszystko, wyznaczamy, że opór zastępczy jest R dzielone przez dwa. No to prąd całkowity, jaki płynie przez obwód, jest równy U zero przez ten opór. Otrzymujemy dwanaście setnych ampera. A jakie maksymalne dopuszczalne napięcie zasilania U tutaj można podłączyć, aby żaden z oporników się nie przepalił? Otóż najbardziej narażony na przepalenie będzie opór znajdujący się na krawędzi A B, bo on jeden tylko tu występuje. W pozostałych dwóch gałęziach są opory dwa R, dwa R. Zatem, jeśli byśmy tak stopniowo zwiększali napięcie i dojdziemy do tego, że przepali się opór R, to zniknie opór w gałęzi A B, ale w pozostałych będzie istniał. Zatem piszemy wzór na moc. Moc tego oporu. U kwadrat dzielone przez R. Stąd wyznaczamy U, podstawiamy dane i znajdujemy, że jest to dziesięć voltów. Jeśli przekroczymy dziesięć voltów tu między A i B, to ten opór na krawędzi A B ulegnie przepaleniu. Pozostałe opory będą dalej funkcjonować.